Hej! W dzisiejszym odcinku będziemy robić strony w bullet journalu na październik. Motywem na ten miesiąc jest estetyka Dark Academia i jak można się spodziewać po takim motywie, będą dominować głównie brązowe barwy. Będzie też dość sporo kolażów. Zdecydowałam się na ten motyw, bo myślę, że ta estetyka bardzo fajnie pasuje do jesieni i do miesiąca październik. I też bardzo ją lubię, więc chciałam zrobić kiedyś właśnie motyw inspirowany tą estetyką. Stronę tytułową zaczynam od zrobienia takiego małego kolażu na rogach, do którego używam brązowego papieru, takiego papieru w kratę oraz wydruku tekstu. Po prostu wzięłam jakiś wydruk z ciągłym tekstem i powyrywałam z niego kawałki, żeby móc używać ich w moich kolażach, bo bardzo lubię, jak wygląda zastosowanie właśnie papieru z tekstem w kolażach albo na przykład na kopertach też bardzo fajnie wygląda. I tak jak zwykle, gdy robię kolaże, najpierw wszystko ułożyłam i pourywałam, by zobaczyć, jak to wszystko wygląda razem, a potem dopiero zaczęłam doklejać. I zamiast jak zwykle doklejać te rzeczy klejem, to tym razem użyłam taśmy dwustronnej, po prostu żeby nie falowały mi się kartki, bo przy kleju czasem jest taki właśnie problem, kiedy się dużo rzeczy dokleja, że potem się falują kartki, a tak to po prostu bardziej estetycznie wygląda. I gdy skończę kolaże na rogach tych dwóch stron, to zabieram się za ilustrację, która jest na stronie tytułowej i ona przedstawia coś w rodzaju wejścia do zamku. I najpierw ogólnie chciałam narysować zamek, ale zdałam sobie sprawę, że dość trudno będzie to wkomponować tak, żeby to dobrze wyglądało razem z tym kolażem na zewnątrz, więc po prostu zrobiłam takie jakby wejście, do którego prowadzi też taki jakby kamienny most. I myślę, że to całkiem ładnie wpasowuje się w tą całą estetykę. Na górze dopisuję jeszcze tylko nagłówek miesiąca i tak skończyliśmy pierwszą stronę w tej rozkładówce. Teraz zabiorę się za stronę obok, czyli stronę z cytatem, którą już troszeczkę zaczęłam, gdy robiłam kolaże. I pierwszą rzeczą, którą robię na tej stronie, będzie doklejenie zdjęcia, które jest kadrem z filmu Stowarzyszenie Umarłych Poetów. I to jest film, który właśnie bardzo dobrze pasuje do tej estetyki Dark Academia i to jest też chyba jeden z moich ulubionych filmów, więc bardzo chciałam dodać w tej rozkładówce jakieś kadry z niego. I cytat, który napiszę na tej stronie, też pochodzi z tego filmu. W tym miesiącu, jak zwykle standardowo, będę miała dwie czcionki.
I jedna jest taka bardziej kaligraficzna, ta, której zwykle używam, a druga jest po prostu zwykłym pisaniem, bo stwierdziłam, że te dwie czcionki będą najlepiej razem wyglądać i właśnie obydwu używam w, tych, w tym cytacie. Główny tekst piszę tą czcionką najzwyklejszą, a takie słowa klucze piszę na brązowo w tej kaligraficznej czcionce i też robię je trochę większe, żeby wszystko ciekawiej wyglądało. I to by było na tyle na tej stronie. Przechodzimy dalej. Kolejna strona to będzie mój kalendarz na październik i ona będzie się bardzo ładnie łączyła z następną stroną, czyli ze stroną Content Planner. W ogóle w tym motywie jakoś bardzo dobrze udało mi się sprawić, by dwie strony leżące obok siebie wyglądały jak całość. Najpewniej przez to, że kolaże albo wzory z tła tak jakby przechodzą na kolejną stronę i przez to całość jest taka bardzo spójna. I ten motyw cały jest w ogóle wyjątkowo spójny jak na mnie. Podejrzewam, że to przez to, że używam tych samych papierów i tych samych markerów przez całość. I też, że mój początkowy pomysł mi się bardzo spodobał, więc był inspiracją dla wszystkich pozostałych. I na tej stronie, na całym tle kalendarza będą narysowane jakby ramy obrazów w różnych odcieniach brązowego. I te ramy są dość podobne do siebie, mają jakby podobny kształt, ale się tam delikatnie różnią. A zdecydowałam się, żeby je tam umieścić, ponieważ wydaje mi się, że Muzeum Sztuki i chodzenie do niego są takimi dość ważnymi częściami tej estetyki, więc stwierdziłam, że zrobienie takiego wzoru w tle może naprawdę fajnie nawiązywać do motywu i przy okazji bardzo fajnie wyglądać. I muszę przyznać, że efekt końcowy naprawdę bardzo mi się podoba i może w przyszłości będę próbować robić więcej stron, które właśnie mają w tle taki wzór, który przechodzi z jednej strony na drugą, jest taki jednolity. Zostawiłam też ten sam rozkład kalendarza, ponieważ ten jest naprawdę fajny. I tak na sam koniec też zaznaczyłam wszystkie numery dni na brązowo, a weekend otoczyłam złotym żelopisem. I myślę, że to też bardzo ładnie wiąże kalendarz z tłem. Kolejną stroną, jak już wspominałam, będzie Content Planner, który zostawiam w dokładnie tym samym rozkładzie co w zeszłym miesiącu. No może tylko zmieniłam, że sekcja z terminami i pomysłami jest połączona zamiast być oddzielna, ale to jest taka niewielka zmiana. I jedyna rzecz, która mogłaby się tak naprawdę różnić, to jest to, że przy Instagramie z tymi artystycznymi rzeczami nie napisałam numerków, tylko Inktober, bo będę robić pewnie Inktober na Instagramie. Nie wiem, czy mi się uda wstawiać każdego dnia, bo to by było dość trudne.
Ale spróbuję przynajmniej robić jeden rysunek na dwa dni, bo w zeszłym roku nie brałam udziału w Inktoberze, ale dwa lata temu brałam i to było bardzo fajne wyzwanie, szczególnie że bardzo lubię rysować cienkopisami, czyli tuszem, więc sposób, w jaki rysuję, bardzo pasuje do całego tego wyzwania. I w tym roku właśnie spróbuję znowu wziąć w nim udział. Ale wracając do tej strony, to ona jest stylistycznie bardzo podobna do poprzedniej i to mi się bardzo podoba, bo dzięki temu bardzo dobrze razem wyglądają. Do nagłówków użyłam jednej czcionki, do numerków dni, tych rzeczy jakby pod nagłówkami użyłam tej po prostu zwykłej pisanej czcionki. I środek tej strony jest taki dość prosty, przygotowany na to, by go wypełnić. I w ten sposób kończymy tą stronę. Kolejne strony również zaczynam od kolażu, który robię tymi samymi materiałami i w ten sam sposób, tylko zamiast dookoła całej strony robię tylko na rogach, jednym górnym i jednym dolnym. I pierwszą stroną tutaj będzie strona nawyki po lewej stronie, a drugą będzie mood tracker po prawej, czyli tak jak zwykle robię te strony obok siebie. I w tym miesiącu nawyki robię w formie kopert, z których wystają puste listy, na których jest zapisany tylko nagłówek, czyli nawyk, który będę tutaj sprawdzać. I będę to robić w ten sposób, że po prostu każdego dnia, w którym ten nawyk będzie wykonany, będę zapisywać coś na tym liście. Najpewniej będzie to po prostu jakiś szlaczek, którego się nie będzie dało rozczytać, po prostu żeby to było zaznaczone, że ten nawyk jest wykonany. Bardzo mi się ten pomysł spodobał i myślę, że wygląda dość uroczo. I te koperty starałam się zrobić, jakby takie były wypchane. Nie żeby te linie były wszystkie takie proste i równo złączone, tylko właśnie żeby były tak lekko nieidealne i po prostu takie, jakby znajdowało się w nich dużo zawartości. I na tej stronie na dole robię dwa rysunki. Rysuję kałamarz i stalówkę.
czyli coś, co byłoby związane właśnie z pisaniem takiego listu. I oba te rysunki lekko zachodzą na ten kolaż i to tak całkiem fajnie wygląda, chociaż jest to dość trudne, żeby one się wystarczająco dobrze wybijały na tle tego kolażu i by były dobrze widoczne, więc musiałam parę razy przejechać po tych liniach. I samą stronę też wykańczam jedną naklejką, bo akurat było tam wolne miejsce, więc stwierdziłam, że będzie idealne na naklejkę. I kiedy ta strona już jest gotowa, możemy przejść do następnej tuż obok. Kolejna strona będzie też związana z pisaniem, tylko tym razem nie listów, tylko najpewniej czegoś innego, ponieważ ta strona będzie przedstawiać maszynę do pisania i na tej maszynie zrobiłam trzydzieści dwa przyciski i każdy odpowiada za jeden dzień, a obok wyrysowałam humory i im odpowiadające kolory i po prostu będę nimi zaznaczać te poszczególne przyciski. I miałam na tej stronie kawałek wolnego miejsca na samej górze i tam umieściłam kolejny kadr z filmu Stowarzyszenie Umarłych Poetów, tak po prostu by go wykorzystać, bo jak mówiłam, bardzo chciałam wkomponować parę kadrów z tego filmu do mojej rozkładówki. I ta maszyna do pisania ma taki ciemnobrązowy kolor, bo nie chciałam jej robić czarnej, bo wtedy nie byłoby widać w ogóle tego line artu. I też nie miałam wystarczająco ciemnego szarego, a ten kolor ciemnobrązowy też dużo lepiej by się wpasowywał w ten motyw niż te wszystkie inne, więc stwierdziłam, że użyję tego. Bardzo mi się podoba, jak wyszedł ten rysunek, po prostu tak bardzo ładnie ta strona razem z nim wygląda i też wydaje mi się, że proporcje i cały ten obrys wyszedł w miarę podobnie do tego, jak to wygląda w rzeczywistości. Może tylko klawisze zrobiłam troszeczkę inaczej, ale to przez to, żeby się dało zmieścić ich aż tyle i żeby to była ta liczba jak najbardziej zbliżona do ilości dni w miesiącu. Teraz przechodzimy do strony, której pierwszy raz używałam we wrześniu i bardzo dobrze mi się z niej korzystało, czyli do strony, którą nazwałam Highlights i polega to na tym, że mogę tu zapisać jakieś tam wspomnienia albo jakieś malutkie rysunki zrobić, które są związane z tym, co się wydarzyło. I po prostu proces tworzenia tej strony podczas miesiąca jest bardzo fajny, bo mogę po prostu Wypisać bądź narysować jakieś takie małe rzeczy i wspomnienia, które sprawiły, że się cieszyłam podczas tego miesiąca, albo które po prostu bym chciała zapamiętać. I patrzenie na to, jak ta strona się tak powoli zapełnia w ciągu miesiąca, jest naprawdę fajne. W tym motywie na samej górze tej strony robię taki kolaż, który będzie też przechodził na kawałek następnej strony i używam na nim znowu brązowego papieru, papieru z jakimś tekstem i tej kraty. I tytuł robię w ten sposób, że na małym kawałku prostokątnym białego papieru wypisuję słowo highlights i na tym kolażu piszę of October i potem już tak naprawdę doklejam tylko jedną naklejkę na, do tego kolaża i tą stronę wykończę tylko obrysem dookoła, bo stwierdziłam, że po prostu czegoś mi brakowało i nie chciałam jej tak zupełnie pustej zostawiać, ale cały środek nie ma żadnej struktury. I to jest chyba to, co najbardziej lubię w tej stronie, że można tam zrobić cokolwiek i nie ma ograniczonego miejsca na żaden dzień i mogę raz czegoś nie pisać, a raz mogę napisać dużo więcej niż zwykle i to jest bardzo fajne. Dalej będzie strona do planowania posiłków, którą dalej muszę testować i w sumie to nie wiem, czy będę jej używać, ale zobaczę, myślę, w następnym miesiącu, bo we wrześniu tak średnio jej używałam, ale może w październiku się to zmieni, bo myślę, że to dość ułatwi mi planowanie tego, co mam jeść. Krój tej strony zostawiłam taki sam jak w ostatnim miesiącu, więc mam jedną kolumnę na obiad, jedną kolumnę na kolację, taką kolumnę, gdzie jest narysowany niewielki zegarek i tam po prostu mogę napisać, ile około czasu zajmie mi przygotowanie obiadu. I ostatnia kolumna jest do zaznaczenia, kiedy trzeba iść i kupić jedzenie. Więc ogólnie ta strona jest dość prosta w porównaniu do wszystkich innych. I teraz czas na ostatnią stronę w tej rozkładówce, czyli na pierwszą tygodniówkę na październik, którą robię w takim rozkładzie, że okienka na poszczególne dni mam na jednej stronie, a listę rzeczy do zrobienia przez cały tydzień mam po drugiej stronie. I całość zaczynam od tej strony z okienkami na dzień, gdzie robię taki dość spory kolaż na boku strony i ten kolaż pokrywa cały jej brzeg. Używam do tego tych samych materiałów co poprzednio, tak żeby wszystko razem ładnie i spójnie wyglądało. I na tym kolażu umieszczam takie małe kwadraciki, na których wypisałam numery od czterech do dziesięciu, czyli numery dni w, tych, w tym tygodniu. I po prostu te wszystkie numerki przyklejam w miejscu, w którym będą dzienne okienka i zdecydowałam się je przykleić, a nie napisać, po prostu żeby się ładnie wybijały na tle tego kolażu. I myślę, że to naprawdę fajnie wyszło, szczególnie że przykleiłam je taśmą dwustronną, a nie klejem i tak jakby jest taki lekki cień, przez to, że są przyklejone na środku, a nie na brzegach i to naprawdę bardzo fajnie wygląda. Szczególnie tak, jak się patrzy na to pod kątem z boku. Druga te- część tej strony też jest dość ciekawa, bo tak się trochę zainspirowałam stroną z kalendarzem i stwierdziłam, że też fajnie będzie zrobić coś a la taki rysunek, wzór w tle strony, więc dookoła mojej niewypełnionej jeszcze listy rzeczy do zrobienia rysuję taką jakby biblioteczkę. Są półki, na którym znajdują się książki w kolorach brązowym i złotym. I te brązowe książki niektóre też mają złote elementy, bo stwierdziłam, że to tak fajnie będzie wyglądać. I na tej liście rzeczy do zrobienia doklejam też kolejny kadr z filmu, bo akurat było tutaj na niego takie właśnie idealne miejsce, a chciałam go jeszcze wykorzystać. I w ten sposób kończę ostatnią rozkładówkę z tego filmiku. I to by było na tyle w tym filmiku. Teraz widzicie wszystkie strony po kolei. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i do zobaczenia. Pa, pa!